Boxdel, Bombel, Baron. Posłuchaj mnie, naczelny farmazonie internetu, bo nie będę się dwa razy powtarzać. Cały czas się do mnie przypierdalasz. Przypierdalasz się do konferencji Live Game, że nie jest na tym samym poziomie co e, Fame M M A. Oczywiście, nie jest na tym samym poziomie co Fame M M A piętnaście, ale wy macie trzy cztery lata doświadczenia w rynku, gdzie my dopiero zaczynamy. Pierwsza wasza konferencja, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma i dziewiąta i nawet dziesiąta konferencja nie przypominała e, poziomem konferencji Live Game'u, czyli startując, mamy od razu poziom waszej dziesiątej konferencji. My nabieramy doświadczenia, my uczymy się. Więc dlaczego próbujesz wciskać swoim tępym fanom, że nie jesteśmy dla was konkurencją? Oczywiście, że jesteśmy dla was konkurencją i próbujesz się nas pozbyć z rynku, bo również tak jak wy sprzedajemy pay-per-view. I to, jak po prostu osoba skorzysta ze swoich pieniędzy i wyda te pieniądze, będzie zależeć od tego, na co je wyda, czy na was, czy kupi naszą, czy waszą galę. I to samo mówiłeś z Prime'em, to samo napierdalałeś na Prime, tak samo gadałeś na Kasjusza, ale teraz już zmieniłeś zdanie, bo widzisz, że ludzie zaczynają gadać inaczej, więc już wiesz, że nie masz możliwości tutaj e, wmówienia im, że Prime nie jest na takim samym poziomie jak wy, więc e, próbujesz e, po prostu e, zaczepiać inne federacje i próbujesz zniszczyć teraz mnie. Czyli robisz identyczny schemat jak w przypadku Prime'a na samym początku, czyli mówisz, że to nie ma prawa bytu, że to nie wyjdzie. Dlatego, kurwa, ja nie rozumiem, jak ludzie nadal wierzą w te brednie, które ty im opowiadasz, bo to jest, to jest absurdalne. Ty jesteś naczelnym farmazonem internetu. To samo powiedziałeś, że nie wypromowaliśmy waszej gali, a chciałbym ci przypomnieć, że wasze konferencje miały po dwadzieścia tysięcy osób na live'ie, a jak my wbiliśmy w momencie swojego prime'u do was, ta liczba zwiększyła się ponad pięciokrotnie. Pięciokrotnie zwiększyliśmy waszą popularność. I nazywaj sobie mnie kurwą, szmatą, wyrzutkiem internetu, jak tam chcesz, ale nie nazywaj mnie debilem, bo doskonale wiesz, że to nie jest prawda. Przez lata mówiłeś zupełnie co innego, zupełnie na odwrót, że jestem jedną z najinteligentniejszych osób i doskonale wiesz, że to jest prawda. Wiesz, że wiem, jak poruszać się po internecie, wiesz, że znam rynek, wiesz, że wiem, jak generować wyświetlenia, wiesz, że wiem, jak zrobić szum wokół siebie, wiesz, że ta federacja ma prawo bytu, a zupełnie mówisz co innego, bo próbujesz wyeliminować zagrożenie na samym początku. Ale już jest za późno, Boxdel. Już jest za późno, Boxdel, bo będę dla ciebie największym koszmarem, jaki ci się kurwa przyśnił. Będę ci jebać aż do samego końca, rozumiesz? Naczelny kurwa farmazonie internetu. Za to, co zrobiłeś, za to, że powiedziałeś, że jestem upadłym youtuberem, bo ja sobie wrócę. Ja sobie wrócę, ja znowu rozpierdolę. Ale za to, że nie miałeś jakiejkolwiek kurwa wdzięczności. Bo ja mogłem sobie zrobić, co ja, co ja, co ja chciałem, ale nawet kurwa sama dobra twoja strona, że nie powinieneś się wypowiadać na mój temat. A wypowiedziałeś się. I obrzydza mnie to, jak obślizgłą jesteś żmiją, jesteś po prostu obrzydliwcem, że przylepiasz się do ludzi, którzy mają w danym momencie popularność. Ja nie wiem, jak, może, jak ci ludzie tego nie wyczuwają. Jesteś tak długo w internecie, a ludzie tego nie wyczuwają. Nie wiem, być może dlatego, że też mają z tego korzyści, ale jesteś tak obślizgły.
Przyczepiasz się do osoby, która ma w danym momencie popularność. Jesteś takim obrzydliwcem, że aż mi się chce żygać. Rozumiesz? Ty byś sprzedał się tylko i wyłącznie po to, żeby mieć kontakt z daną osobą, która jest na hypie w danym momencie. Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego jesteś aż tak obślizgły, ale to jest na, naprawdę straszne. Obrzydliwy jesteś, kurwa, Boxdel. A, i chciałbym ci przypomnieć jeszcze jedną sytuację, jak nakłamałeś, że Kruszwil próbował wyłudzić od ciebie bilety na Fame M M A, <laughs> gdzie wcześniej zaprosiłeś Marka na galę, dając mu bilety. I Marek poprosił o jeden dodatkowy bilet dla osoby, która będzie to nagrywać. Dla osoby, która będzie go nagrywać, poprosił o jeden dodatkowy bilet. A ty nagrałeś film, gdzie powiedziałeś, że Marek próbuje za darmo wprosić się na Fame M M A, gdzie Marek nie próbował się prosić za darmo na Fame M M A, ale ten shot się nie odbił jakoś e, większym echem tak naprawdę i nikt o tym tak naprawdę nie wie, jak nakłamałeś. E, powiedziałeś ludziom, że Marek próbował się w, e, wprosić kurwa na Fame, ale tak nie było. Marek po prostu poprosił o jeden dodatkowy bilet na, na Fame. Gdzie ty go zaprosiłeś, kurwa, człowieku? Jak można być tak zakłamaną chujem, kurwa, żeby po prostu pierdolić takie kocopoły? Albo jak specjalnie wszedłeś na Instagram, kiedy wrzuciliśmy razem wspólnie z Markiem filmik, który wygenerował naprawdę duże wyświetlenia, bo szło to w milionach na TikToku, to specjalnie wszedłeś na Instagram, żeby pokazać zaniżone statystyki, bo wiadomo, że Instagram generuje troszeczkę inne wyświetlenia, dużo, dużo mniejsze i ty doskonale zdajesz sobie z tego sprawę i pokazałeś, o, bo oni mają dwieście tysięcy. Gdzie? Specjalnie nie pokazałeś TikToka, który e, miał parę milionów wyświetleń. Pokazywałeś e, statystyki na Instagramie, bo doskonale wiedziałeś, że jak powiesz, a dwieście tysięcy to nie są duże wyświetlenia, to ludzie ci w to uwierzą. I wiesz, i większość osób, która nie sprawdzała tego w rzeczywistości, jakie tam są wyświetlenia wygenerowane, no po prostu w to uwierzyły. Ale to dlatego, że nie weryfikują informacji, które ty mówisz. Po prostu, kurwa, cały czas kłamiesz, non stop kłamiesz. Non stop. Jak można tak kłamać? Non stop. Każde twoje słowo to jest kłamstwo. I jak, Boxdel, powiedz mi, jak można wypowiadać się na temat gali, która się jeszcze nie odbyła, że ona nie ma prawa bytu, że ona nie przejdzie, że to, że to jest zła gala. <laughs> I jak? Jak ta gala się nie odbyła, to co ty, kurwa, tak naprawdę oceniasz konferencję? <laughs> Która była dużo, dużo lepsza od waszych konferencji, gdzie nie było zamuły? Tak naprawdę, no co wy teraz robicie? Teraz jest po prostu nuda, bo staracie się uciekać od patologii, ale tak naprawdę internet oczekuje tej patologii. To generuje największe wyświetlenia, więc doskonale wiesz, że musisz się postawić między młotem a kowadłem. I nie wiesz, jak, w danej, jak z danej sytuacji wyjść teraz. Boxdelku, Boxdelku, kochany. A jeżeli twoim zdaniem gala nie wyjdzie, to podaj logiczne argumenty, a nie e, gadanie kocopołów, że po prostu gala nie wyjdzie. To jest twój jedyny argument. Nie, ta gala nie ma prawa bytu. Bąbel, święty baron, się wypowiada na temat i tak musi być, tak musi być. Chociaż większość twoich słów nigdy się nie sprawdziła. Nigdy się nie sprawdziła. Podaj logiczny argument. Jeżeli chcesz ze mną logicznie rozmawiać, to ja oczekuję logicznych argumentów, a twój logiczny argument to jest tylko taki, że kamerzysta jest zły, kamerzysta jest niedobry, kamerzysta jest niedobry, ludzie, kamerzysta jest niedobry, bo ta gala się nie, nie ma prawa bytu, bo kamerzysta jest niedobry. To jest twój kurwa jedyny logiczny argument? Co to jest za argument? To jest gówno, a nie argument. I wiesz, co jest najgorsze, Boxdelku? Zdajesz sobie sprawę, że ta gala wyjdzie. Zdajesz sobie z tego sprawę, dlatego starasz się to zahamować, póki masz jeszcze okazję na zahamowanie tego w jakimkolwiek stopniu. No ale no niestety, no wydaje mi się, że każda logicznie myśląca osoba będzie w stanie to zweryfikować. A pamiętaj, że najpierw inteligentni ciągną tych głupszych, a ty masz tylko i wyłącznie głupich ludzi już za sobą. A, i wiesz, Boxdelku, jak teraz będzie? Bo ja wiem, jak teraz będzie. Teraz będziesz mówić, a, bo ja nie będę promować Wawrzyniaka, ja nie będę mu odpowiadać. Ale nie dlatego nie będziesz odpowiadać, bo ty mi nie możesz dać popularności. Ja jestem bardziej popularny od siebie, chociażby przez zaistniałe sytuacje, które miały miejsce ostatnimi czasy. Ty po prostu będziesz starał się skrócić temat ze względu na to, że nie masz logicznych argumentów. Nie możesz mi logicznie odpowiedzieć, bo ja ci daję logiczne argumenty. A twoim logicznym argumentem jest jedynie to, że po prostu to jest twoje słowo. I to jest twój logiczny argument? Bo ty jesteś święty, nie wiem, ty jesteś jakimś wyznacznikiem internetu, kurwa co, szeryfem jesteś internetu, czy, czy kim ty jesteś, bo ja za bardzo, e, za bardzo nie rozumiem. Myślisz, że sobie wyrobiłeś taką pozycję, że ludzie nie będą już weryfikować e, twoich słów i że wszystko, co powiesz, jest święte? Bo sobie to wykreowałeś w swojej chorej głowie? Boxdelku, Boxdelku, Boxdelku. A, i Boxdel, twoim argumentem jest to, że ja pomagając tobie wypromować Fame M M A miałem jakiekolwiek korzyści. Jakie korzyści miałem z tego, że wypromowałem ci y, tą twoją zasraną galę? Jakie korzyści z tego miałem? Żadnych korzyści z tego nie miałem. Ograniczyli mi zasięg na kanale, e, gdzie nawet, kurwa, mi nie zapłaciłeś ani grosza za to. Po prostu zrobiłem to jako, e, jako osoba, która chciała ci pomóc w tamtym momencie. Razem z Markiem chcieliśmy ci pomóc e, i bardzo ci pomogliśmy, bo zwiększyliśmy twoją popularność w tamtym momencie pięciokrotnie. Żeby dochodzić do tego samego momentu, gdzie jesteś teraz, musiałbyś poświęcić dużo, dużo, dużo więcej czasu i nigdy nie wiadomo, czy byłbyś na tym samym poziomie, co jesteś teraz. Zawdzięczasz mi naprawdę ogrom rzeczy i ogromną popularność, a nie umiesz tego docenić w jakimkolwiek stopniu e, i jeszcze napierdalasz na mnie jakieś farmazony, bo e, stałem się dla ciebie w jakimś stopniu konkurencją. Jesteś kurwa podłą żmiją e, i kończę twój temat, bo już nie chcę mi się wypowiadać e, po prostu. A, i jeszcze jedno kłamstwo, które chciałbym zdementować na ten moment. To, co powiedziała Fagata, że mam zakaz pokazywania z, swojego wizerunku w internecie. Powiedzcie mi, jak nałożenie maski miałoby sprawić, że nagle ten zakaz by mi zszedł? Nie ma w ogóle czegoś takiego w polskim prawie, żeby <laughs> zakazać komuś występowania w, na YouTubie. No przecież to jest po prostu absurdalne to, co mówi Fagata. Jeżeli mam taki zakaz, to proszę wskażcie mi, e, że mam taki zakaz. Pójdę wtedy siedzieć, tak?
I mówienie takiego czegoś, Boxdel, że siedziałem w więzieniu. W jakim ja więzieniu siedziałem? Ja siedziałem w areszcie, a w areszcie siedzą również niewinne osoby. I dopóki ja nie mam wyroku skazującego, jestem niewinny. I nie wiem, czy ty sobie zdajesz z tego sprawę, czy sobie nie zdajesz z tego sprawy, czy jesteś aż tak rzeczywiście głupi, czy po prostu takiego głupiego udajesz. No, jak nakładam sobie maskę i co? I nagle jestem incognito i y, ktoś nie może mnie wziąć do odpowiedzialności karnej, a co teraz nagrywam bez maski i co zaraz po mnie wpadnie C B S, y, że mam y, zakaz, <laughs> zakaz pokazywania się w internecie? No ludzie, myślcie, myślcie, chociaż troszeczkę. Już miałem skończyć, ale po prostu no nie mogę y, przejść obok tego obojętnie, bo Boxdel cały czas rozprzestrzenia kłamstwo, że ja mam zakaz od YouTube'a na występowania na ich platformie, co nie jest prawdą. Oczywiście kanały moje zostały usunięte, gdy sprawa stała się medialna, e, gdy rozprzestrzeniała to prasa, gdy e, pisano po prostu kłamstwa, że kazałem jeść niepełnosprawnemu chłopakowi gówno, gdzie nikt nie zweryfikował tych informacji, że to była czekolada, e, że to tak naprawdę nie było gówno, więc wtedy w tamtym momencie tak usunęli mi kanały, e, bo nie wiedzieli po prostu, jak wygląda e, sytuacja i żeby nie stracić reklamodawców, no musieli po prostu postąpić w ten sposób. Jeżeli miałbym taki zakaz, no to nie mógłbym być na wywiadach, nie mógłbym występować na Prime, a i nie mógłbym prowadzić swojej własnej konferencji, więc przestań łżeć, błagam cię, przestań już łżeć, Boxdel, bo to już zaczyna się robić chore. Tyle nakłamałeś na mój temat, że tego jest coraz więcej i wymyślacie coraz to nowe bajki na mój temat. Przez pryzmat kłamstw, które nagadała na mnie prasa, że kazałem jeść gówno chłopakowi niepełnosprawnemu, gdzie nie mieliśmy zielonego pojęcia, że ten chłopak jest niepełnosprawny i że to nie było tak naprawdę gówno, tylko to była Nutella, film był od początku do końca wyreżyserowany. Po prostu ludzie wyrobili sobie e, na mój temat opinię, złą opinię, którą ty cały czas się posiłkujesz i przez ten pryzmat nie są po prostu w jakimkolwiek stopniu obiektywni. Ale uwierz mi, Boxdel, że z czasem to się zmieni, bo z czasem wyjdą wszystkie kłamstwa twoje po kolei. Wszystko to, co nagadaliście na mój temat, ludzie będą weryfikować. A uwierz mi, że nakłamaliście praktycznie ze wszystkim. Wszystko to, co jest powiedziane o mnie w internecie, jest po prostu wielutnym kłamstwem. A wiecie dlaczego? Bo staraliście się mnie usunąć po prostu z internetu, bo wiedzieliście, że jestem dla was zagrożeniem. Dlatego namawiałeś swoich kolegów, żeby kłamali na mój temat. Wszystkich tych, którzy brali udział w fejmie. Ale spokojnie, spokojnie, daj mi czas, a uwierz mi, że prawda wyjdzie na jaw. I wtedy będziesz mieć przejebane. A w którym momencie, powiedz mi, jest najłatwiej kogoś zaatakować? Najłatwiej jest zaatakować w momencie osobę, która nie jest w stanie się obronić. Jak miałem się obronić, e, będąc w areszcie? Jak miałem od, od, odeprzeć wasze kłamstwa? Nie mogłem tego zrobić, bo nie miałem możliwości, więc mogliście napierdalać wszystko to, co chcieliście napierdalać na mój temat i wymyślać niestworzone historie. Przecież ludzie, jeżeli to by była prawda, to co ci ludzie mówią, to ja bym nie wyszedł z więzienia. Ja bym kurwa nie wyszedł z więzienia. Ha, i jeszcze jedno kłamstwo chciałbym zdementować z tymi es em esami premium, że rzekomo reklamowałem darmowe kupony do McDonalda, co nie jest prawdą, bo nigdy czegoś takiego nie robiłem. Na mocy kontraktu, który podpisałem z Piotrem K., który miał promować pastę wybielającą do zębów White Time, e, miał on możliwość korzystania z moich social mediów. W sensie uzyskał dostęp do moich e, social mediów, e, czy Facebooka e, i Aska i mógł tam wstawiać dowolne e, treści, gdzie reklamował po prostu es em esy premium, które wyłudzały pieniądze. I odpowie- oczywiście odpowiedział za to w sądzie. Ja nigdy sprawy z tego tytułu nie miałem, więc to są po prostu wielutne kłamstwa. Wardęga nie zweryfikował, do kogo należała firma. Po prostu wydaje mi się, że zrobił to nieświadomie, bo raczej on jest taki bardzo rzetelny w tym, co robi. No ale tutaj popełnił błąd i nie zweryfikował tego do końca. Co do es em esów premium, zaraz wypowiem się dalej. Co do es em esów premium, rzeczywiście miałem własną firmę, która miała es em esy premium, ale była to zupełnie inna usługa. Piotrka reklamował es em esy, które bezpośrednio pobierały pieniądze z konta użytkownika, czyli ktoś nie miał możliwości zweryfikowania tego, po prostu wysyłał es em esa i e, zabierało mu pieniądze z konta. Ja miałem zupełnie inną usługę, która dostarczała rozrywkę za es em esy premium i po wysłaniu darmowego es em esa ktoś dostawał regulamin. I po dostaniu regulaminu mógł wypisać się ze subskrypcji. W sensie znowu wysłać darmowego es em esa, dostał cały regulamin, jak wygląda usługa. I jeżeli nie odpowiadało mu cokolwiek, wysyłał znowu darmowego es em esa, żeby wypisać się po prostu ze subskrypcji, co było całkowicie legalne. Ale oczywiście obarczono mnie winą to, co zrobił Piotr K. No i tak wygląda sytuacja z es em esami premium. Także to też jest kolejny kurwa argument z dupy, który po prostu sobie wymyślili, żeby mnie dojebać. I chciałbym nadmienić, że prokuratura badała tą sprawę i zostałem w pełni uniewinniony z tego tytułu, bo nie reklamowałem żadnego skamu, nigdy zresztą nie reklamowałem żadnego skamu. Jeżeli chcecie, możecie pogrzebać, nigdy nie reklamowałem żadnego skamu, ale ze względu na to, że miałem maskę e, na twarzy, bo nie chciałem być już znów popularny, e, no to po prostu ludzie sobie skojarzyli z tym, że ja próbuję się ukryć, gdzie to kurwa nie jest prawda. E, A te kłamstwa, które były powielane w internecie, po prostu no, skutkowały w, w ten sposób, że po prostu dalej te kłamstwa powielano. A ja się nie wypowiadałem na ten temat, bo w tamtym momencie okresu czasu byłem kamerzystą i nie chciałem się przyznać do tego, że jestem Łukaszem Wawrzyniakiem. Bo taki był, takie było założenie kanału, ale nie dlatego, że to była prawda. Nie wypowiadałem się, bo po prostu nie chciałem być znów popularny. No ale teraz już i tak jest za późno.